Codziennie na granicy z Polską pojawia się mnóstwo głodnych, zmarzniętych i przestraszonych obywateli Ukrainy. Głównie są to kobiety z dziećmi. Młodzież z powiatu ropczycko-sędziszowskiego po raz kolejny udowodniła, że ich los nie jest im obojętny. dziesiątego marca już po raz kolejny uczniowie różnych placówek od samego rana robili dla uchodźców wyjątkowe bułki. Wyjątkowe, bo robione od serca. Ogromna mobilizacja ludzi dobrej woli i wielu organizacji sprawiła, że uchodźcy znajdują w Polsce nie tylko schronienie, ale niezwykłe wsparcie. Każdego dnia Polacy pomagają jak najlepiej potrafią po to, by obywatele Ukrainy mogli tu przetrwać ten najtrudniejszy dla nich czas. Pomoc przybiera różne formy. Szczególnie ważne jest zapewnienie podstawowych potrzeb tym, którzy są w drodze od wielu dni. Głodni oraz zmęczeni docierają na granicę z Polski, a tam czekają na nich między innymi kanapki robione przez młodzież z powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Akcja robienia bułek dla uchodźców przeprowadzona była już dwa razy. Zaangażowali się w nią między innymi uczniowie Sędziszowskiego Zespołu Szkół Technicznych. W placówce od samego początku zlokalizowany jest również powiatowy punkt zbiórki darów dla Ukrainy.
Jesteśmy w Zespole Szkół Technicznych imienia profesora Karola Olszewskiego. Szkoła, podobnie jak i Stowarzyszenie Nasza Ziemia Sędziszowska, włączyła się w akcję przygotowywania kanapek, bułek dla rodzin, matek i dzieci, które oczekują na przejście przez granicę. Oczekują również na transport na dworcu Przemyskim. Dobro się czyni po cichu, ale tak naprawdę rodzimy się, by żyć i żyjemy, by pomagać. Chcemy jako koordynator powiatowy, również i moja osoba, chcemy pokazać tych cichych wolontariuszy, darczyńców, którzy tutaj do punktu otwartego zawsze od godziny ósmej do siedemnastej przynoszą dary, dary serca tak naprawdę, aby pomóc osobom tym potrzebującym, ofiarom wojny, która dzieje się za naszą wschodnią granicą. Oczywiście nieważna jest kwota przekazana w postaci darów, nieważna jest również zawartość tych darów, czy to będzie jedna butelka, dwie wody mineralnej. Liczy się ten najmniejszy gest, dzięki któremu zmieniamy świat, zmieniamy również czyjś świat, a zwłaszcza osób dotkniętych, które w takich warunkach po sześć siedem godzin oczekują na to, aby po prostu przybyć tutaj do nas, do Polski. Znamy też historię, ale w tym momencie nie możemy o tym pamiętać. Musimy kierować się gestem człowieczeństwa, a miarą tego człowieczeństwa jest przede wszystkim ta nasza hojność, jak również i wsparcie osobom. To powoduje, że czujemy się po prostu spełnieni wewnętrznie. Chcę powiedzieć, że to już po raz drugi przygotowujemy kanapki na dworzec Przemyski. W środę, kiedy zobaczyłam tysiące osób oczekujących na pociągi, na autobusy na dworcu Przemyskim, zziemnięte dzieci i przede wszystkim mamy, które i w traumie, i w ogromnym stresie oczekiwały na przyjazd pociągu, stwierdziliśmy, I widząc również pracę wolontariuszy, że najbardziej potrzebne są kanapki i oczywiście woda. To podstawowe rzeczy nam się wydają takie banalne. Tam jednak po prostu jest ogromne zapotrzebowanie i stwierdziliśmy, że będziemy teraz co kilka dni odpowiadać na prośbę wolontariuszy, pana koordynatora, który akcją zarządza.
Młodzież Sędziszowskiego Zespołu Szkół Technicznych pomaga dotkniętej wojną Ukrainie na wiele sposobów.
Nauczyciele, pracownicy administracji, obsługi, wszyscy włączamy się w to dobro. Oczywiście oprócz tej zbiórki, która odbywa się w godzinach od ósmej do siedemnastej, wykonujemy kanapki dla uchodźców, szyjemy apteczki na prośbę Urzędu Marszałkowskiego. Wykonujemy je w różnej formie, mogą to być worki, mogą to być apteczki na zamek zasuwane. Chodzi o to, żeby te środki pielęgnacyjne, środki dezynfekujące, opatrunki, gazy, plastry były po prostu umieszczone w jednym miejscu i mogły w sposób szybki bezpośrednio służyć osobom potrzebującym. Oprócz tych zbiór-, tej zbiórki, która jest w naszym budynku, indywidualnie przynoszą dary. Często bywają to też rodzice naszych uczniów, ale wiem, że w klasach prowadzone są zbiórki, na przykład klasa czwarta F zakupiła wodę, klasa druga A opatrunki i te akcje, ta akcja zbiórki czy zakupu opatrunków, czy środków wskazanych cały czas trwa.
W akcję robienia kanapek dla uchodźców włączył się również Zespół Szkół Agrotechnicznych w Ropczycach.
Wszyscy w tym czasie jesteśmy na tyle przejęci tą sytuacją, że każdy z nas chce w jakiś sposób pomóc, a, a że stworzona została nam taka okazja, włączamy się z nią z przyjemnością. Myślę, że uczniowie moi również tu potwierdzą.
To są kolejni cisi wolontariusze, uczniowie, którzy wczuli się w sytuację swoich rówieśników na Ukrainie. Jak wiemy, młodzież ukraińska nie ma warunków, aby się uczyć w swoim rodzinnym kraju. Dopiero w Polsce nasz rząd, Ministerstwo Edukacji i Nauki stwarza przepisy, aby mogli tutaj kontynuować naukę. Również wczuwa się w sytuację młodych ludzi, którzy zmuszeni byli iść na front, musieli wstąpić do armii ukraińskiej, a także muszą zajmować się swoimi rówieśnikami, dziećmi, rodzeństwem, a więc empatia, wrażliwość jest tutaj obecna. Wiemy, że pomagać komuś to niezwykłe uczucie, ale robić to w takich okolicznościach jak teraz, to po prostu rozdziera serce. Jako starostwo powiatowe, jako koordynator powiatowy, takim właśnie cichym wolontariuszom, uczniom, osobom zaangażowanym chcę serdecznie podziękować, tym wszystkim, którzy złożyli dary w trzech punktach, które funkcjonują, funkcjonują I w Sędziszowie Małopolskim w Zespole Szkół Technicznych, również i tutaj w Zespole Szkół w Ropczycach mamy punkt, gdzie odbywały się wcześniej szczepienia, również otwarty do późnych godzin, gdzie można składać dary i mieszkańcy to bardzo chętnie czynią. Także współpracujemy z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Wiercanach, z gminą Wielopole, Ostrów. Są to także placówki edukacyjne, wszystkie szkoły podstawowe, szkoły ponadpodstawowe, stowarzyszenia, Związek Harcerstwa Polskiego, to również Klasztor Braci Mniejszych Kapucynów, gminy, samorządy, wszyscy chcą po prostu pomóc, co oczywiście jest bardzo, bardzo ważne. Chcę wspomnieć, że te wszystkie złożone dary zostały po części już przewiezione i trafiły bezpośrednio do osób, które wymagają wsparcia. Pierwsze transporty odbywały się do miasta i obwodu Niemirów. Otrzymaliśmy stosowne podziękowanie od burmistrza tego miasta. Natomiast kolejne do obwodu lwowskiego. Również nawiązaliśmy współpracę z kurią i księdzem arcybiskupem Mokrzyckim, księdzem profesorem Uliaszem i również tam odbyły się transporty do potrzebujących lwowian, którzy przygotowują się do obrony miasta, tak bogatego w zabytki kultury. Był także transport do mieszkańców Drohobycza, wody, ponieważ to również takie zostało nam zgłoszone zapotrzebowanie. Reagujemy na wszelkie, wszelkie tutaj wskazówki i chcemy, aby nasze działania były skoordynowane, były planowane i aby trafiały do najbardziej potrzebujących, były po prostu zasadne. Chciałam również tutaj pochwalić i złożyć podziękowania panu dyrektorowi, nauczycielom, uczniom tej szkoły, Zespołu Szkół Agrotechnicznych imienia Wincentego Witosa w Ropczycach. Szkoła również bardzo aktywnie włączyła się w akcję. Przygotowują uczniowie pod kierunkiem nauczycieli kanapki, bułki, które dzisiaj będą rozdawane na Przemyskim Dworcu przez wolontariuszy. Także dziękuję serdecznie i tutaj chciałabym jeszcze raz wyrazić takie uznanie. Oczywiście musimy czynić wiele, aby pomóc naszym wschodnim sąsiadom, bo dobro wraca.
Swoją cegiełkę podczas akcji robienia bułek dorzucił również specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Ropczycach. Placówka pomaga Ukrainie i jej obywatelom od dłuższego czasu na wiele sposobów.
W zbiórkę darów włączyły się też pozostałe szkoły, dwa licea, liceo, Liceum Sędziszowskie, Liceum Ropczyckie, Zespół Szkół imienia księdza doktora Jana Zwierza w Ropczycach. Włączył się specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, pani dyrektor Marzena Jakubek, nauczyciele, pracownicy obsługi administracji, rodzice, uczniowie. Nie zapominamy, że potrzebującymi uchodźcami są również mamy dzieci z niepełnosprawnościami. Również przygotowaliśmy przy pomocy specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego transport potrzebnych rzeczy do szpitala psychiatrycznego w Żurawicy, który odebrała pani dyrektor Bożena Ryczan, dlatego że tam przygotowano miejsca dla mam z dziećmi z autyzmem, z, ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi.
I to również była taka chęć wsparcia dzieci, o których nie zapominamy. Wiemy również, że potrzebna jest na naszym terenie tym dzieciom pomoc psychologiczna. Zapewniamy tutaj pomoc ze strony psychologów, psychoterapeutów, bo i o takich kwestiach nie zapominamy. I tutaj jesteśmy w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Szkoła bardzo aktywnie włączyła się w akcję pomocy ofiarom wojny na Ukrainie, również poprzez kanapki, przygotowanie bułek. Przygotowali bułki pracownicy, przygotowali uczniowie tutaj pod kierunkiem nauczycieli. Wszystko dla dzieci, które potrzebują wsparcia. Nie zapominajmy, że na Przemyskim Dworcu, jak i na innych przejściach oczekują dzieci z matkami i wiemy, jaka jest aura na zewnątrz, jakie są warunki atmosferyczne, jaka jest sytuacja w ich sercach, że przeżywają rozstanie ze swoimi domami najbliższymi. To wszystko powoduje, że również ta nasza akcja, a także zwrócenie uwagi na potrzeby dzieci, tych wymagających większej pomocy, to wszystko powoduje, że cieszymy się, że jesteśmy dumni z tych postaw, zwłaszcza tutaj dzieci, które są naszymi skarbami w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Ropczycach.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy i Przedszkole Ogród Dobrych Serc, które wchodzi w skład tego ośrodka, zaangażował się zaraz na początku, kiedy ta pomoc była potrzebna. Dzisiaj jest już kolejny czwartek. Tych czwartków było już kilka, które jednak są takie inne niż dotychczas. Nasze dzieci, nasza młodzież, nasi pracownicy administracji obsługi, nauczyciele włączyli się w tą pomoc wraz z rodzicami naszych podopiecznych zaraz na początku, wiedząc, jakie będą potrzeby, wiedząc, że wybierając się ze swoimi dziećmi w drogę, należy zabrać podstawowe rzeczy, należy zabrać żywność, tak zwany suchy prowiant, który jest potrzebny, który można spożyć w różnych warunkach, w których przyszło podróżować naszym sąsiadom, Ukraińcom, którzy niestety z przyczyn nam wszystkim wiadomym, wiadomych musieli w tą podróż wyruszyć. My zaangażowaliśmy się, zbierając oczywiście te najpotrzebniejsze produkty żywieniowe, najpotrzebniejsze środki kosmetyczne, higieniczne, pampersy, te artykuły takiej pierwszej potrzeby, mokre chusteczki, to wszystko, co jest potrzebne do przebierania niemowląt, do przebierania dzieci. W tej chwili zaangażowaliśmy się już na kolejnym etapie w robienie kanapek. Chcemy, żeby ta bułka zrobiona naszymi rękoma była darem serca, bo nic tak nie smakuje jak kanapka zrobiona, żeby kogoś poczęstować, przyjąć, ugościć. Chcemy, żeby wszyscy ci, którzy muszą przyjechać, opuszczając swoje domy, czuli się u nas dobrze. Zapraszamy ich do nas.
Częstujemy ich tym, czym mamy i włączamy się w tą pomoc tak, jak potrafimy.
Oprócz młodzieży w robienie bułek dla uchodźców zaangażowały się również inne stowarzyszenia i instytucje z powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Przeprowadzenie akcji na taką skalę było możliwe dzięki hojności i ofiarności wielu osób.
Bułki przygotowywane są, jak już wspomniałam, również i z różnych darowizn, datków ludzi, którzy kupują pieczywo, również i wolontariuszy Stowarzyszenia Nasza Ziemia Sędziszowska, także przez pracowników Starostwa Powiatowego. Tutaj chcę podziękować panu dyrektorowi Dariuszowi Kazneckiemu za pomoc, za koordynowanie tych działań. To są również także artykuły, które otrzymaliśmy od lokalnych przedsiębiorców. osiemdziesiąt kilogramów wędlin, sery żółte, również od pracowników gminy Sędziszów, od radnych Rady Powiatu Ropczycko-Sędziszowskiego. Wszyscy po prostu włączyli się w akcję Koło Gospodyń, Grodzianka z Będziemyśla. To także kolejna, powiedziałabym, instytucja kobiet, która przygotowuje te kanapki dzisiaj. Dowiedziałam się już w tych minutach ostatnich, że to już jest ponad dwa tysiące kanapek, a więc no wszyscy chcemy w jakiś sposób pomóc, zaangażować się.
Akcja robienia kanapek dla przybywających na polską granicę uchodźców będzie kontynuowana tak długo, jak istniała będzie taka potrzeba.
Życzymy smacznego.
Życzymy smacznego.